Cześć i czołem, tutaj Łęcki z tej strony, ale dzisiaj nie będziemy kręcić poradnika, tylko sobie nakręcimy gameplaya. Jeżeli ktoś ma nazwę do mojego gameplaya, to piszcie w komentarzach. Się bardzo cieszę, bo ja nie mam takiej jazdy, żeby wymyślać tych gameplayów, nazw do gameplayów. No. Ten pomysł w ogóle z gameplayami, sam na niego, na niego nie wpadłem, tylko po, powiedział mi o nim mój kuzyn, że fajnie było, abym nakręcał gameplaya. No i go posłałem i dziękuję temu mojemu kuzynowi, że mi tutaj pomógł w tym, żeby wybrać, to tak, żeby mi wybrać. Ja już wchodziłem w ten świat i tylko zobaczyłem, co ma w skrzyni. Nie, żartuję, nie zobaczyłem. Tylko doszłem i znalazłem skrzynię i to wszystko, co zrobiłem. Nic więcej nie robiłem. No. Więc tak, tutaj zbierzemy wszystkie sobie chleby w ogóle. Ym, owieczka! Jaka jazda, owieczka! Trzeba, trzeba zabić ją. Na wredne. Łe. Zabić owca, zabić owca. Mam już jedną wełnę. Jedną wełnę. Dobra, rozwalimy sobie. O, będziemy drwalem. Będziemy mieli chatę gdzieś tutaj, w lesie. Chatę w lesie. Rozumiecie tą jazdę. Owieczki. Dużo owieczek. Dużo, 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 dużo owieczek. Będę miał jedną jako moją dziewczynę. To będzie moja dziewczyna, owieczka. Mam wielkie zamiłowanie do owieczek. Sorry, że tak bekam, ale piłem przed chwilą kolę. <laughs> Tam będę miał chatę. Tam, wyobrażacie sobie? Tak naprzeciwko lasu. Bo ha, ha, ha. Tu będzie coś leśnego. Tutaj idziemy, idziemy. Tu to będziemy mieli chatę. Tu, w tym miejscu. Więc budujmy. Tutaj trzeba sobie wyrównać teren. Będę kopać ręką, a nie chlebem, ani jabłkiem. Chciałem go nakręcić tego gameplaya już prędzej, ale tak wiecie, od pierwszego filmiku byłem taki zawstydzony, bałem się czy, czy coś i w ogóle. Ale teraz widzicie, już jest prawie ogarnąłem się, już jestem weselszy, uśmiechnięty, uśmiechnięty, <laughs> uśmiechnąłem się, więc jest dobrze. Stworzymy sobie craftinga, craftinga. No, to więc tak. Hmm. Zacznijmy budować. To będziemy mieli całą chatę z desek.
Będzie ona malutka, malutka pietata. Pak, pak, pak. Budujemy, budujemy sobie. Ile mamy już? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, a będziemy na sześć. Tego gdzieś tak. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czekaj, raz, dwa, trzy, no i tutaj sobie zrobimy dziurę na drzwi. Crafting po prostu, bo ten, czekajcie. Ty, to ja źle to obliczyłem w takim razie. To zrobimy tak. Jest woda, jest światełko, więc szybko się trawka zrobi. Ue, co ja zrobiłem? Fuck, dobra. Ty, starczy mi w ogóle? Starczy. Oj. Słuchajcie, nie mam cela. Jest, i zostaje mi jedno drewno. Super. A się cieszę. Zostało mi jedno drewno. To jest tak. <clears throat> Dajemy craftinga. Dajemy tutaj sobie tam wszystko żarło i dodamy tutaj. W ogóle gramy na chyba easy, nie? To ja włączam statystyki. O, osiągnięcia, nie osiągnięcia, opcja. Łatwe, dobra. Czyli oświetlimy sobie tutaj, żeby mi jakieś wszystkie potworki nie przyszły na przykład. O, zombie. Bo ja nie lubię zombie. Ani creeperów, ani szkieletonów. A pająków najbardziej. Tutaj porozstawiamy, żeby tu nie, po, nie łaziły bushmeny małe. No ja mam tutaj na środku. No. Yy, jestem trochę głodna, a to nie będę już marnować. Idziemy rąbać drewno. O, fajnie będziemy mieli takie góry obok siebie. No i oczywiście, znając mnie, czyli Łęckiego, nie wziąłem siekiery. Wiecie co, dzisiaj zrobimy sobie tylko tego. Taki wstęp do tego gameplaya, bo nie wiem ile nagrywamy. Więc tak, zrobię tylko dachu, dachu nie będę robić, potem zrobię dach. Więc dzisiaj tylko zrobię taką obudowę. Tylko chciałem wam powiedzieć, że będę nagrać filmiki, a ten... Tak sobie już zaczniemy, to tak wiecie. No. Robimy drewno, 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 robimy drewno. Bo jesteśmy tymi. Jest, jest, jesteśmy drwalami.
To tak, e, sorry się tak zamyśliłam, jak ktoś dzwoni do drzwi. I nie wiem, czy teraz wyjść, nie? A to... No to dobrze. To teraz dajemy sobie. <laughs> No sorry, bo jestem taki zamyślony, kto przyszedł i... Mówię, mówię, że jakiś tam koleś przyszedł brzydki. Czy koleś chyba. Już pewnie jakiś pasztet, bo to babci kolega. Babci koleżanka. No. Jeszcze zrobimy tak i chyba będziemy kończyć już, wiecie. I następny, następny odcinek będzie chyba jutro, jak brat mi zejdzie z kompa. Mieliśmy teraz taką kłótnię i kogo komp jest i w ogóle, jak wiecie. To on jest młodszy, więc tam jakoś go zleje im da. Ty patrzcie, chyba mi nawet tak skończy, żeby zrobić ten, ten. To fajnie. Zrobimy jeszcze drzwiczki i będziemy kończyć i jutro może się znowu spotkamy. I super, mamy już drzwiczki. dziesięć cztery nam zostało. Tak, tak. Więc tak. Mm. Żegnam was w tym moim krótkim gameplayu. Na razie. Yy, następny gameplay będzie no, kiedyś tam. To na razie.